Witam serdecznie. To, co widzicie teraz, to jest w aplikacji płytka E S P zero jeden. Pokażę konfigurację tej płytki. We wcześniejszym filmie pokazywałem, jak wgrać soft do właśnie płytki E S P zero jeden czy zero jeden S. A w aplikacji to widać tak, że zobaczcie, tu jest czasowe włącz i wyłącz. To można ustawić w cloudzie, bo kolega potrzebuje to do klimatyzacji, czyli yy, czasowy, im, impulsowe włączanie i wyłączanie właśnie tej klimatyzacji i pod spodem jest temperatura. Jeszcze raz może pokażę, jak to widać w aplikacji. A teraz tutaj jest ten przekaźnik i właśnie zobaczcie, jak to, nie wiem, czy to słychać, ale tutaj dioda świecąca jest pod spodem, pod tą płytką, także to, to będzie na pewno widać. I tutaj zobaczcie, tu mam właśnie D S A, D S A i o tak wam pokażę, bo tych płytek mam aż pięć sztuk. Tu jest na końcu D S osiemnaście B dwadzieścia. Płytka ta jest z opornikami, czyli jest E S P zero jeden, a ta jest bez oporników E S P zero jeden S. Także tu tak sprawa wygląda. Tu jeszcze wam powiem, jak, gdzie dałem konfigurację, na których nóżkach jest konfiguracja właśnie na tej płytce. Na tej płytce T X, czyli G P I O jeden do masy, to jest, to, to jest ten, ten pin, to są te dwa piny. Jeśli te dwa piny przytrzymam pięć sekund, to ten i ten, no to wchodzimy w stan konfiguracji. Jeśli kolega Sylwek y, dostanie ode mnie te pięć sztuk tych y, modułów Wi-Fi, to od razu jest ustawione w, stan, w, w konfigurację, ale jakby chciał, czy jakby się pomylił, czy u, ponownie chciałby to ustawić, no to trzeba zewrzeć y, minus z tym G P I O jeden, czyli ten T X. Pod filmem napiszę, y, które piny do czego y, służą.
Wiadomo, że jeden pin jest do przekaźnika. Dokładnie to jest relay, przekaźnik, płytka jest oznaczona właśnie tak E S P zero jeden zero jeden S relay, tak tutaj jest na płytce pod spodem i ten przekaźnik, ten relay jest pod G P I O zero, czyli on tutaj wyjście za pomocą, za pomocą tego gniazda jest na G P I O zero, a D S osiemnaście B dwadzieścia, czyli ten czujnik temperatury, to jest ten biało-pomarańczowy kabelek, to ten, to jest na R X, czyli na to, to jest na G P I O trzy. To jest tak to właśnie wygląda tutaj. <clears throat> W konfiguracji przy programowaniu widzieliście, które to gniazda, kto gniazdo, jak, jak jest rozrysowane i jak są tutaj wyjścia rozpisane. I jeszcze raz mówię, że konfiguracja tutaj, ponowna konfiguracja jest od minusa na G P I O jeden, czyli T X. Ja napiszę to tak, jak już mówiłem pod filmem. Prościej jest na Sonoffie. Konfiguracja tak wygląda, że zobaczcie, teraz będzie lepiej widać. O, on teraz szuka sieci, bo ja już go próbowałem, ten Sonoff. I y, jeśli chcemy ponownie skonfigurować ustawienia na tym Sonoffie, to trzymamy go przez pięć sekund. O, widzicie? I szybciej teraz miga dioda L E D i on jest, i można y, ponowną konfigura-, w konfigurację wejść na, y, na stronie. Na, stro-, na stronie w przeglądarce. Chciałem pokazać teraz konfigurację. Konfiguracja płytki E S P zero jeden czy zero jeden S. Po y, prawidłowym wgraniu softu płytka ma rozsyłać sieć SUPLA E S P osiem dwa sześć sześć. Taki jest początek, yy, rozsyła, nazwa tej sieci, którą, którą ta płytka, ten moduł E S P rozsyła. Yy, mam takich pięć płytek i po kolei je trzeba w ten, w ten sposób właśnie ustawić, by wszystkie były widziane w aplikacji.
Pierwszą sprawą, którą musimy zrobić, to jest wejść właśnie w ustawienia, ustawienia urządzenia. Ustawienia urządzenia. Tutaj mamy przekaźnik, czujnik temperatury i konfigurację. Na tych trzech rzeczach się skupiamy. Pierwsze jest przekaźnik. Przekaźnik na tej płytce mamy jeden, więc zapisujemy tutaj jeden i przechodzimy dalej. Na mojej płytce, na mojej płytce ten przekaźnik jest na G P I O zero, czyli to jest D trzy na Wemosie, ale tutaj G P I O zero ustawiamy, bo tak ta płytka ma, takie ma oznaczenie. Zapisujemy i przechodzimy w przekaźnik. I w przekaźnik ma tutaj ustawione, yy, też można ustawić, czy stanem wysokim, czy stanem niskim będzie zała-, załączany i czy pamięta, ma być pamiętana, pamiętany stan tego przekaźnika. Ale my tutaj zostawimy, zostawiamy tak jak jest, bo stanem niskim nam się załącza przekaźnik i chcemy, żeby pamięć była, yy, pamiętana. Po restarcie zapisujemy i przechodzimy do ustawień czujnika temperatury. Przekaźnik mamy ustawiony. Teraz czujnik te-, temperatury. Czujnik temperatury tutaj wpisujemy jeden i ustawiamy czujnik temperatury na G P I O trzy. To jest tu. Zapisujemy. I tu już mamy temperaturę ustaloną, ustawioną. I wracamy z powrotem do konfiguracji. Konfigurację ja mam tutaj zawsze, ustawiania mam takie, że po wciśnięciu przycisku przez pięć sekund i tutaj na tej płytce konfiguracja jest na G P I O jeden. G P I O jeden. I tutaj już te wszystkie ustawienia zostawiamy tak jak, yy, tak jak są tutaj pokazane. Zapisujemy te ustawienia.
Zapisujemy ustawienia i przechodzimy do powrót jeszcze raz, przechodzimy do ustawień tych dotyczących naszej sieci i ustawienia supli. I tu ustawiamy właśnie w ten sposób, że konfiguracja naszej sieci domowej, to co, jak się łączymy z naszą siecią Wi-Fi w domu, konfiguracja supli. Tu ustawienia administratora, można zapisać sobie dowolną, dowolne hasło, dowolny login i oczywiście to wszystko zapisujemy. I przy zapisaniu robimy restart, czyli wyłączamy tą płytkę naszą zasilania. Po poprawnej konfiguracji ustawień właśnie supli i, i sieci naszej domowej od razu widzimy w aplikacji to urządzenie. Tak jak mówię, Sylwkowi wysyłam pięć takich płytek, wszystkie z tą konfiguracją. No i to wszystko w zasadzie.